Paryż, 17 października roku 1849 roku. Każdy oddech był dla mnie jak zrywany akord, a każdy kaszel niczym gwałtowny dysonans. Miałem 39 lat, a jednak czułem, jakbym całe życie przeżył na granicy śmierci. W pokoju panował półmrok, przerywany jedynie blaskiem lampy. W oddali słyszałem szum miasta, ale w mojej głowie wybrzmiewała już tylko cisza. Przypomniałem sobie słowa Hektora Berlioza, który, z typową dla siebie emfazą, powiedział o mnie kiedyś, że całe życie był umierający. W tamtym czasie zdawało mi się to tragiczną metaforą, ale teraz, w tej chwili, nabierało ponurej, dosłownej prawdy. Moje ciało, od dzieciństwa słabe i wątłe, zawsze stawiało opór. Od lat dręczył mnie uporczywy kaszel, duszności i krwotoki. W grudniu 1845 roku, w liście do rodziny, pisałem, że przeżyłem tylu ludzi mocniejszych i młodszych ode mnie, że czułem się wieczny. W tej bezgranicznej słabości, która towarzyszyła mi przez całe życie, kryła się paradoksalna siła. To właśnie ciągłe poczucie bliskości śmierci napędzało moją twórczość, jakby każdy utwór musiał być stworzony, zanim moje palce stracą władzę. Była to nieustanna ucieczka przed śmiertelnością, która, jak się okazuje, dobiegła końca. A teraz, gdy ostatni akord życia wibruje w powietrzu, moja pamięć cofa się do początków. Moje życie zaczęło się w Żelazowej Woli, w majątku hrabiostwa Skarbków, gdzie mój ojciec, Mikołaj Chopin, pracował jako guwerner. Nawet data moich narodzin była naznaczona dwoistością, która miała określić całe moje życie. W akcie chrztu widnieje 22 lutego 1810 roku, ale zarówno ja, jak i moja rodzina świętowaliśmy 1 marca. To rozdwojenie między oficjalną metryką a osobistym przekonaniem było symbolicznym odzwierciedleniem mojej podwójnej natury. Urodziłem się w polskiej rodzinie, moje serce i dusza były polskie, ale nosiłem francuskie nazwisko, odziedziczone po ojcu, Francuzie, który jednak umiłował Polskę. Wkrótce po moim urodzeniu przenieśliśmy się do Warszawy. Tam, w prawym skrzydle Pałacu Saskiego, nasz dom rozbrzmiewał muzyką. Moja matka, Justyna, która sama grała na fortepianie i śpiewała, była moją pierwszą nauczycielką. Po niej, w wieku 6 lat, trafiłem pod skrzydła Wojciecha Żywnego, czeskiego skrzypka i pedagoga. Byłem wątły i blady, ale szybko okazałem się cudownym dzieckiem. Moja siostra Ludwika i ja często graliśmy na cztery ręce, a ja już wtedy zacząłem tworzyć własne melodie.
Moje pierwsze kompozycje, Polonez B-dur i G-moll, spisywał mój ojciec. Mój pierwszy publiczny występ, w wieku zaledwie 8 lat, miał miejsce 24 lutego 1818 roku w warszawskim Pałacu Radziwiłłowskim. Granie w salonach arystokracji i w Pałacu Belwederskim u wielkiego księcia Konstantego stało się dla mnie codziennością. Byłem wówczas bladym chłopcem w ciemnym żakieciku i krótkich spodenkach, a publiczność widziała we mnie cudowne dziecko. To doświadczenie, choć nobilitujące, wcześnie uświadomiło mi, że występy publiczne to rodzaj spektaklu, który nie pozwala na pełną intymność. Być może dlatego w przyszłości wolałem małe, prywatne recitale w salonach zamiast wielkich koncertów dla mas. Ta wczesna rola publicznej sensacji ukształtowała moją późniejszą skłonność do wyrażania najgłębszych uczuć w małych, osobistych formach. Po zakończeniu lekcji u Żywnego w 1822 roku, w wieku 16 lat, podjąłem formalne studia w zakresie teorii kompozycji u Józefa Elsnera w Warszawskiej Szkole Głównej Muzyki. Elsner, widząc we mnie szczególną zdatność i geniusz muzyczny, pozwolił mi rozwijać własne ścieżki. Jednak to, co miało największy wpływ na moją twórczość, nie wydarzyło się na uniwersytecie, lecz podczas letnich wakacji spędzanych na polskiej wsi, w Antoninie czy Szafarni. To tam zetknąłem się z bijącym sercem polskiej muzyki. Słuchałem muzykantów grających w karczmach, towarzysząc wiejskiemu skrzypkowi na jednostrunnych basach. Chłonąłem pieśni obrzędowe, przyśpiewki taneczne i melodie ludowych kapel Mazowsza, Kujaw i Wielkopolski. Ta wiejska muzyka nie była dla mnie jedynie tłem. Wniknęła w głąb mojej świadomości, nadając mi język, którym mogłem opowiedzieć o swojej ojczyźnie. Rytmy Mazura, Kujawiaka i Oberka, które usłyszałem na wiejskich zabawach, stały się fundamentem moich mazurków, nadając im głębokie znaczenie i czyniąc je kwintesencją polskości. W tym czasie przeżywałem też moją pierwszą miłość do śpiewaczki Konstancji Gładkowskiej, dla której skomponowałem swój
Concert F-moll.
To w tamtych młodzieńczych latach, w sercu Mazowsza, ukształtowałem swoją muzyczną wrażliwość, zyskując poczucie, że moje korzenie są niepodzielnie związane z polską ziemią i kulturą. Opuszczałem Warszawę 5 listopada 1830 roku z myślą o tym, że wyjeżdżam tylko tymczasowo. Przecież miałem powrócić. Moja podróż prowadziła przez Drezno, a potem do Wiednia, gdzie miałem dać kilka koncertów.
Nikt z nas nie przewidział, że ten wyjazd stanie się początkiem mojego dożywotniego wygnania. Gdy dotarła do mnie wiadomość o wybuchu powstania listopadowego, chciałem natychmiast wracać, aby stanąć do walki. Jednak moi przyjaciele, zaniepokojeni moim wątłym zdrowiem i przekonani o wartości mojej muzyki, odwiedli mnie od tego zamiaru. Decyzja o pozostaniu za granicą była dla mnie niewyobrażalnie bolesna. Musiałem pogodzić się z tym, że nie będę mógł walczyć z bronią w ręku za moją ojczyznę. Zamiast tego, mój fortepian stał się moim polem bitwy. W mojej muzyce przelewałem całą tęsknotę, dumę i gniew. Moje polonezy przestały być jedynie tańcami. Stały się heroicznymi manifestami, pełnymi heroizmu i mocy. Pragnąłem, aby moja muzyka niosła otuchę mojemu narodowi, walczącemu o niepodległość. Stałem się symbolem Polski wolnej i niepokonanej. Wygnanie nie było dla mnie pasywnym wycofaniem się, ale stało się bolesnym, świadomym wyborem, który nadał mojej twórczości nowy, patriotyczny cel. Jesienią 1831 roku przybyłem do Paryża i miasto to stało się moim domem. Szybko wszedłem w kręgi najwybitniejszych artystów epoki, a moje utwory zaczęły zyskiwać uznanie. Zaprzyjaźniłem się z Francem Lisztem, Hectorem Berliozem, malarzem Eugène'em Delacroix i pisarzem Heinem. Moje kontakty z polską wielką emigracją, z takimi postaciami jak Adam Mickiewicz, Julian Ursyn Niemcewicz czy książę Adam Czartoryski, utrzymywały moje serce w kontakcie z ojczyzną. W Paryżu znalazłem swoją niezależność finansową, przede wszystkim jako nauczyciel gry na fortepianie. Moje lekcje przynosiły mi miesięczny dochód rzędu 2800 franków, podczas gdy roczna pensja profesora konserwatorium wynosiła 3000 franków. To sprawiło, że mogłem pozwolić sobie na wyrafinowane życie towarzyskie i skupić się na komponowaniu. Jednocześnie, choć stałem się gwiazdą salonów, moje serce zawsze szukało intymności. To właśnie wtedy rozwinąłem gatunki takie jak nokturn, nadając mu nową, głębszą, poetycką jakość. Byłem również pierwszym, który nadał balladom i szerzom status samodzielnych utworów koncertowych. Moje nokturny, które często nazywano pieśniami nocy, były moim wewnętrznym, osobistym dziennikiem, pełnym melancholii i intymnych refleksji. Moja przyjaźń z Francem Lisztem była równie skomplikowana jak moja muzyka. Choć zadedykowałem mu swoje Etudes op. 10, podziwiając jego wirtuozerię, byłem głęboko poruszony, gdy w trakcie jednego z występów wplótł w moją kompozycję własne improwizacje. Ten incydent uświadomił mi, jak bardzo cenię nienaruszalność swoich dzieł. W przeciwieństwie do Liszta, którego geniusz był ekstrawertyczny i publiczny, mój był introwertyczny i osobisty. Rok 1838 przyniósł mi związek z George Sand.
Początkowo, ze względu na jej męski strój i dym papierosowy, Sand wydawała mi się odpychająca. Jednak jej determinacja i siła ostatecznie mnie uwiodły. Początek naszego romansu, a jednocześnie próba ratowania mojego zdrowia, doprowadził nas na Majorkę. Podróż rozpoczęła się obiecująco, jak pisał Liszt. Niebo jest turkusowe, morze jak szmaragdy, powietrze jak w niebie. Ten romantyczny początek szybko jednak ustąpił miejsca brutalnej rzeczywistości. Pogoda się pogorszyła, a moje zdrowie, w niewystarczająco przygotowanym domu, gwałtownie się pogorszyło. Miejscowa społeczność, obawiając się gruźlicy, stawała się coraz bardziej wrogo nastawiona, co zmusiło Sand do samotnych, wyczerpujących wypraw po prowiant. Wyjazd na Majorkę, często romantyzowany, był w rzeczywistości sprawdzianem, który obnażył nie tylko kruchość mojego ciała, ale i złożoność naszej relacji. Sand, choć pełniła rolę mojej oddanej pielęgniarki, zaczęła czuć się obciążona tą rolą. Niemniej jednak, to właśnie w tym czasie, w opuszczonym klasztorze w Valdemosie, skomponowałem wiele swoich arcydzieł, w tym 24.
Preludia.
Prawdziwym schronieniem stała się wiejska posiadłość Sand w Nohant. Spędzaliśmy tam pół roku, a to stabilne środowisko pozwoliło mi na nieskrępowaną twórczość. To w Nohant powstały moje ballady, scherza, polonezy. Nasz związek był twórczym tygłem, w którym ból i radość przeplatały się z sobą. Trwał niemal 10 lat, ale zakończył się gorzko w 1847 roku, w dużej mierze z powodu mojego rosnącego poirytowania, wywołanego chorobą i konfliktu z córką Sand, Solange. Związek ten był moim największym źródłem inspiracji i cierpienia, a te sprzeczne emocje na zawsze pozostały w mojej muzyce. Ludzie widzieli we mnie symbol romantycznego geniuszu, którego twórczość była odzwierciedleniem wrażliwej duszy. Prawda o moim zdrowiu była jednak o wiele bardziej ponura. Cierpiałem na przewlekłą chorobę układu oddechowego, na którą składał się wyniszczający kaszel, duszności i krwioplucie. Choć oficjalną przyczyną śmierci uznano gruźlicę, lekarze od lat wysuwali też inne hipotezy, w tym mukowiscydozę czy gruźlicze zapalenie osierdzia. Śmierć mojej siostry Emilii w wieku 14 lat, z podobnymi symptomami, sugerowała, że nasza choroba nie była przypadkowym schorzeniem, lecz tragicznym, dziedzicznym fatum. Moja choroba nie ograniczała się jednak do ciała. Cierpiałem na regularnie pojawiające się halucynacje wzrokowe. George Sand interpretowała je jako objawienie geniuszu pełnego sentymentu.
Prawda była jednak inna. Pamiętam, jak kiedyś, grając na fortepianie w Hiszpanii, zobaczyłem przeklęte stwory wypełzające z instrumentu. Te przerażające, złożone wizje nie były wyrazem poetyckiego uniesienia, ale, jak dziś sugerują naukowcy, mogły być objawem padaczki skroniowej. To zjawisko pokazuje przepaść między romantycznym mitem a rzeczywistością. Moje wizje nie były pięknym, artystycznym uniesieniem, ale przerażającą, fizjologiczną udręką. Moja publiczna kariera dobiegła końca 16 listopada 1848 roku, kiedy to zagrałem swój ostatni publiczny koncert w londyńskiej sali Guildhall. Był to gest ostatecznego hołdu dla mojej ojczyzny, gdyż dochód przeznaczony był dla weteranów powstania listopadowego. Tęsknota za Polską, która wygnała mnie z kraju, nigdy mnie nie opuściła, a to uczucie ukształtowało całą moją twórczość. Moje mazurki i polonezy stały się ponadczasowymi symbolami. Mazurki, choć opierają się na rytmach ludowych, przenoszą w głąb emocji, od radości po głęboką nostalgię i tęsknotę za ojczyzną. Polonezy, dawne tańce dworskie, w mojej interpretacji stały się heroicznymi manifestami patriotyzmu. Przykładem jest, mimo że moje ciało znalazło sławę i uznanie w Paryżu, serce zawsze należało do Polski. Zgodnie z moją ostatnią wolą, po śmierci poprosiłem, aby moja siostra Ludwika zabrała moje serce do Warszawy. Było to symboliczne rozdzielenie. Ciało, które zyskało sławę we Francji, miało tam spocząć, a serce, będące siedliskiem duszy i najgłębszych uczuć, miało wrócić do ziemi, z której się wywodziłem. Zmarłem w Paryżu, a mój pogrzeb odbył się 30 października roku 1849 roku w kościele pod wezwaniem Święta
Magdaleny.
Następnie kondukt żałobny, na którego czele kroczył książę Adam Jerzy Czartoryski, wyruszył na cmentarz Père Lachaise, gdzie spoczęło moje ciało. Zgodnie z moim ostatnim życzeniem, moja siostra Ludwika w 1850 roku przewiozła moje serce do Polski, w ukryciu, w naczyniu z koniakiem. Moja ostatnia podróż, w pewnym sensie, trwała znacznie dłużej niż pierwsza, która doprowadziła mnie do Paryża. Serce wróciło do domu, do Warszawy, gdzie zostało złożone w krypcie kościoła Świętego Krzyża. Na filarze, w którym spoczęło, znajduje się tablica z cytatem z Ewangelii Święta Mateusza: gdzie skarb twój, tam serce twoje. Ten prosty gest, który podzielił mnie między dwoma narodami, ostatecznie połączył mnie z moim domem. Moje ciało spoczywa na obcej ziemi, ale serce, bijące w rytmach poloneza i mazurka, na zawsze pozostało tam, gdzie czułem się wolny.